Siemaneczko widzowie, w kolejnym odcineczku na tym kanale zostawcie łapeczkę w górę, subika na tym kanale i zostawcie hashtag wycinka, mam sobie serduszko. I dzisiaj jadę wycinkę robić.
Siema widzowie.
No, to jadę.
A pewnie widzowie się zastanawiają, gdzie tu siedzisz.
No, widzowie tak, kupiliśmy Seata Leona MK1 za 20 tysięcy polskich złotych.
On będzie tuningowany, widzowie.
Ale widzowie, naprawdę bardzo wysoki stan. To siema, jadę widzowie. Patrzcie, w ogóle jeszcze taka mgła, to troszkę taki zimowy odcinek dzisiaj. Mamy grudzień, ale śniegu nie ma. Widzowie, więc śniegu nie ma. Aha, gdzie ty hamulcujesz? Dobrze, żebym zahamował. Jedź, cholera. Dobra, widzowie, jadziem. Wyprzedzam. Gnidę. No, jedziemy. Tylko widzowie, po cichutku teraz akcja, widzowie, cichutka, bo jedziemy do państwówki, wiecie. O cholera jasna. I to jest cicha akcja. Tam jedno drzewo spuścimy, to nie będzie dużo. No widzowie, sacik elegancko. A widzowie, 1.9 fajny, się rozpędza i elegancko. Dobra, tutaj myślę, że leśniczego nie będzie. Dobra, tu sobie nakręcimy. Albo tutaj w sumie wjedziemy w głąb, żeby tak nie było widać. I o, tu jakaś rzeka. Chlapało. Dobra, nie wiem, gdzie tu spuścimy. To gdzieś tutaj myślę, tak Leonuszkiem staniemy. No, dobra. I widzowie, nie wiem, o to spuszczamy chyba. Dobra, bo więcej w sumie nie wezmę. Co to się dzieje? Co to jakieś odgłosy jakieś dziwne? O to się dzieje.
Kto to dołącza? Nie wiem. <clears throat> Dobra, widzowie, tak. A, to pewnie tutaj gdzieś nie mogę tego drzewa obciąć, a tutaj będzie. O, jak najbardziej, dobra. Myślę, że tego tniemy. O! Dobra, poszło. Dobra, widzowie, szybka akcja, obcinamy gałązki. I tak czubek pójdzie. Ja tu teraz mogę wyciąć. A, co muszę go przeciągnąć troszkę. Dobra. Dobra. Nie wiem. A, tutaj go nie mogę, ale tutaj już mogę. Dobra, widzowie. Szybka akcja, żeby leśniczy nie widział. Nie wiem, na takie kawałki to już będziemy w chałupie. Szybko, sap. On widzowie troszkę... Ty, kto to się tam da? Cholera. Dobra, widzowie, pakujemy to drzewo szybko. Tutaj, jep. Jep. O cholera! Skąd?
Proszę nie chylać!
O, ja pierniczę.
Proszę zatrzymać!
O ja pierniczę.
Stój, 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 łapy! Czekaj, idę do kajdanki, do samochodu. Spieprzaj! O ta gnida! Menda kradnie drzewo. Stój, mendo! Holo, gadam przez megafon! Halo?
Cholera, jeszcze akcje mnie wysyłają. No widzowie.
Halo? Halo?
Nie, nie stanę, widzowie.
Skradamy śmieciarza!
Dostał trapę! Ucieka dalej!
Dobra, widzowie, kiże Seatem jedziemy po polu naszym, ale wolę zniszczyć trochę ten felek się zarysować, niż dostać 5 koła mandatu, czy ile. O cholera. O ja pierniczę. No to mamy gówno. Mamy gówno. Mamy gówno. O ja... Aha, ale mi zajeżdża gnida drogę. Spieprzył, patusie. Patusiarko.
Halo!
Nie stanę ci. Jestem wciuty.
Halo! Mam go! Mam go!
Nie masz mnie.
Będę Kradnięcie drzewa to jest jak przestępstwo dla mnie!
Niech się szmaciarz odczepił ode mnie. Dobra widzowie, robimy skok wiary. Są dwa uda, albo się uda. O, właśnie to chciałem zrobić.
Halo!
Widzowie, gubimy łachudrę.
Dobra! Lecimy za nim! Startować!
Dobra widzowie, jedziemy.
Za na parze!
Dobra widzowie, o cholera. O cholera jasna. Dobra, jedziemy widzowie na warto do Damiana. Dawaj Leon. Cholera, już syreny. Dobra, na tartak ja zajeżdżam chyba. O dobra.
Widzimy, widzimy wszystko.
O ja pier... No to teraz ładnie zrobiłem. O ja pier... Teren prywatny, proszę wypierdzielać. Już.
A, dobra, wyciągam klamkę.
O ty.
A, będę... Strzeliłem.
O! O!
Dobra.
Wypierdziela tu.
Starą nogę.
Nie. Nie strzelisz mi.
A, pan teraz zarobił biedy.
Otwieraj!
A, mamy to. Tyle po robocie.
Albo otwierasz, albo cię taranuję. Łachmyto.
Dobra, spisujemy.
Albo otwierasz, albo strzelam. Dobra, widzowie.
Dobra.
Dobra, uciekamy, widzowie. <laughs> Haha, taranuję. <laughs>
Nie.
Cholera, mi z przyczepkę wjechał.
Może nie zatrzymać.
Nie, w życiu.
Nie.
Ale szmaciarz tego.
Dobra, strzelam kupony.
Ach! Ach!
Mamy go. W robocie.
Dobra, widzowie, chyba uciekam.
Nie. Chodź.
To jest chyba mój dzień. Ucieknę chyba. No, <laughs> i czwóra! Ale nie.
Kupiłam.
Dobra, widzowie. Tu przyhamowali. Ale dobra, jesteśmy na dobrej drodze. Jedziemy tam za młyn się schować. Tam nas nie dopatrzy. I tu przeczekamy trochę. Ale ja nie... O kurde, ja wjechałem gdzie indziej.
Dobra, poszukiwania, poszukiwania.
Dobra, widzowie, tu się skryjemy za młyn. Tu nas nie znajdzie, cholera.
A masz. Ale słychać mnie.
No, słychać.
Ty, cholera! Wiesz, jaką akcję zrobiłem? Wiesz, co zrobiłem? Gdzie jesteś?
Ja za młynem się schowałem.
Widziałem, że cię goni, wziąłem cross od kolegi, pojechałem w drogę i kupiłem.
Ach, ty, bo nie udało mi się wszystkiego skraść, ale...
Ty, ej, on jaką akcję zrobiłem, normalnie zajechałem na drogę, on tam drzewo, ja go kupiłem, no i ja szybko wziąłem crossa Tylko ja ci powiedziałem, że was cię gonię i to w ogóle takie paradowania były.
No. No.
A w Santoju nic się nie stało?
Nic.
Ty, bo ja zadałam, skoro zajechałem w drogę.
Okej. Dobrze, to ja tu załaduję i będziemy kończyć ten materiał.
To było za mocne.
Tak. Tak, widzowie. To chyba się z wami będę żegnał. Dziś taki trochę krótszy odcinek, ale widzowie, do zobaczenia. Cześć.